Dzień dobry, witam Was, <clears throat> przepraszam serdecznie, w czytaniu partnersko-miłosnym dla osób spod znaku Barana na miesiąc listopad. Moi drodzy, jeżeli ktoś jest zainteresowany rozkładem prywatnym, zapraszam do kontaktu mailowo, adres znajdziecie w opisie. To czytanie nie będzie i nie musi rezonować z każdym, to jest zupełnie naturalne. Zachęcam do tego, aby zobaczyć na cały swój horoskop urodzeniowy i obejrzeć sobie filmy dla aspektu Wenus, Księżyc i tak dalej. Mogą z Wami zdecydowanie bardziej rezonować, bo mają gdzieś tam silniejsze połączenie z emocjami, uczuciami, psychiką. No dobra, no to zobaczmy, co tutaj się dzieje. Baran, <clears throat> relacja partnerska. Król kielichów, umiarkowanie, strzelec, skorpion, czwórka buław. No tutaj tu mi się taki fajny, stały związek rysuje, taki bardzo bezpieczny, <laughs> ale zostawiam to, zobaczymy, co nam się dzieje. Co ta osoba myśli o Was, co ma w głowie? Kapłanka. Jeżeli to jest osoba spotykająca się z kobietami, tak, to uważam, że może myśleć o innej kobiecie. W przeciwnym razie to być może jest jakieś podejrzenie tajemnic, jakieś takie niejasności, nie jest to czarno-białe. Mam tutaj ryby rak, takie znaki. Co w sercu tejże osoby wobec Was? Dwójka kielichów. I teraz tak, dwójka kielichów już jest kartą miłości dla mnie, partnerstwa. Zamiary tejże osoby w stosunku do Was. <clears throat> 5 kielichów. Kurczę, może ta osoba jest w innym związku, bo ta kapłanka trochę mi to może tutaj pokazywać. A ta piątka kielichów, rozczarowanie. Czasem ta karta mi pokazuje taką trochę nadgorliwość, ale zobaczymy, co ta osoba wnosi w relacji z Wami. Jest dwójka mieczy, więc Wy ją widzicie jako niezdecydowaną, może nawet nie jesteście w kontakcie. To jest ktoś, kto nie umie podjąć decyzji, nie chce podjąć, nie daje Wam jasności. Intencje tejże osoby wobec Was? 5 mieczy. No to jest takie godzenie się z porażką, tak uważam. Godzenie się z tym, co z tego nie zrobimy. Wątpię, że jest to jakaś zemsta. Ja nie sądzę, że jesteście razem. Umówmy się. No. To jest raczej pogodzę się z rozczarowaniem i porażką. Nie jesteśmy razem i tyle. Co Wy macie w głowie o tej osobie? 8 kielichów. Wy widzicie, że to jest ktoś, kto poszedł swoją drogą. To ta osoba najprawdopodobniej od Was odeszła, nie Wy. O, co w sercu Waszym, drogie baraneczki? 6 buław, okej, tutaj jakby, Słuchajcie, szóstka buław pokazuje mi kilka scenariuszy, ja dopytam i się dowiem, ale albo ta osoba nadal gdzieś tam jakiś płomień w Was wzbudza, albo z szóstką buław chcecie zupełnie postawić na siebie i gdzieś tam ego się mocniej odzywa niż uczucia. No zobaczymy. Zamiary Wasze w stosunku do tej osoby. Królowa Mieczy, no chcecie odciąć tę osobę. Czasem Królowa Mieczy mówi o tym, porozmawiajmy, wyjaśnijmy coś, żeby to odciąć, ale widać, że jakby Uważam, że Wy bardzo dosadnie chcecie się pogodzić z tym, że już nie będziecie razem. I tak to odcinam, moja duma nie pozwoli mi. Dobra, co Wy wnosicie w tę relację? 7 kielichów. Ha, to jest ciekawe, bo oboje wnosicie bardzo dużo niejasności. Niestety ten związek gdzieś tam opiera się, no związek, ciężko tu mówić o związku w tym momencie, ale działacie na przypuszczeniach. To, co się dzieje w waszym sercu, jest zupełnie czymś innym niż pokazujecie i zupełnie u tej osoby jest tak samo. Intencja wasza w stosunku do tej osoby, trójka denarów. No i teraz ja uważam, że wy możecie chcieć to przepracować gdzieś tam w głębi, a ta osoba godzi się z tym, że nie będziemy razem. Ciekawe, gdzie tu jest problem? 7 mieczy, była zdrada. Była zdrada, ktoś się wycofał. Siódemka mieczy też właśnie pokazuje, że coś udajemy, ukrywamy, okłamujemy, być może wizerunkiem tutaj próbujemy zadziałać. Co Was łączy? Co jest mocną stroną tejże relacji? Paź mieczy. Oboje jesteście bardzo ciekawscy, oboje gdzieś tam szukacie informacji o sobie. Ja nie sądzę, że jesteście w kontakcie, jeżeli tak, to takim chłodnym bardzo. Natomiast to oboje gdzieś tam szukacie jednak tych informacji o sobie. Co Was dzieli, co jest taką słabą stroną tej relacji? 6 kielichów. Sam sentyment to za mało, żeby coś budować, ale wydaje mi się, że też w pewnym sensie brak tutaj wrażliwości. Nie pozwalacie sobie wzajemnie na wrażliwość, na delikatność z jakiegoś powodu. Dziesiątka denarów w tle, więc tutaj mezalians mógł być, rodzina może między Wami stanęła, wartości jakieś ogólne. No zobaczmy, co się tutaj dzieje. Jestem ciekawa, co nam karty pokażą przy tym ułożeniu. Póki co, jeżeli chodzi o znaki, rak, ryby, bliźnięta, waga. Takie znaki tutaj mam. Zacznę od tej osoby. Kapłanka w głowie tejże osoby. 9 kielichów. Ta osoba widzi, że zakładacie jakąś maskę. Ta osoba przypuszcza, że tutaj trzeba czytać między wierszami, że nie pokazujecie wprost, jak się macie. Dwójka kielichów w sercu tejże osoby wobec Was jest rycerz mieczy. Ja mam takie wrażenie, że nieważne, co się między Wami podziało, ta osoba nadal czuje, że gdzieś tam, no nie wiem, czy to jest miłość, czy nie, ale mam tutaj to uczucie, że możesz być dla mnie tym jedynym, tą jedyną, bo tak sobie wymyśliłem, bo ten rycerz mieczy wnosi też taki upór. Bliźnięta się pojawiły. Zamiary piątka kielichów i jest rydwan. Ja uważam, że ta osoba chce ruszyć dalej, że nawet jeżeli uczuję, że Cię kocham, to wiem, że czas ruszyć dalej. Rak się pojawił ponownie. To, co ta osoba wnosi, dwójka mieczy i pustelnik. Dokładnie, ta osoba siedzi cicho, że tak powiem. Nie wyłania się z tego cienia. Wy nie macie pojęcia, co tam się dzieje, tak uważam. Bo jest dwójka mieczy, pustelnik, czyli ta osoba świadomie nie daje Wam żadnych komunikatów. No. A w intencjach jest piątka mieczy i to może być nawet karta zemsty. Jest rycerz denarów. Panna zodiakalna dwukrotnie. Wiecie co, mam takie wrażenie, że ta osoba chce po prostu sobie ułożyć życie i zaakceptować to, że z tego związku nic nie wyszło, że to jest porażka i idę sobie układać życie. No. W waszej głowie 8 kielichów. Wy widzicie, że ta osoba idzie w swoją stronę i sprawiedliwość to jest waga zodiakalna ponownie. Uważam, że też po pierwsze wy chcecie już tak na chłodno do tego podejść i podsumować i stwierdzić, to nie było dla mnie korzystne i tak, ale też uważam, że widzicie, że ta osoba z rozsądku odpuszcza. W sercu waszym szóstka buław, król denarów.
Byk zodiakalny. Wiecie co? Myślę, że Wam zależy na tym, żeby osoba, z którą jesteście, żeby była pewna, że jesteście tym jedynym, tą jedyną. Uważam, że nie będziecie się godzić tutaj na półśrodki, szczególnie jeżeli zależy Wam na małżeństwie. To, co tutaj jakby w Waszych zamiarach jest Królowa Mieczy, jest gwiazda, to jest waga wodnik. Ja myślę, że Wy gdzieś podświadomie chcecie to odciąć z poczuciem, że w takim razie czeka mnie coś lepszego być może. Może w odpowiednim czasie też zależałoby na rozmowie Wam z tą osobą, ale może to jeszcze nie ten czas. To, co wnosicie, to 7 kielichów, wybory, 5 buław. Uważam, że chcecie, żeby ta osoba o Was zawalczyła, ale też widzicie, że już nie jesteście jedną opcją i to może gdzieś tam też Wam ego, tak wiecie, szpileczkę wbijać. W intencjach jest jednak trójka denarów i jest trójka mieczy. Ja uważam, że baran w sercu chciałby przepracować te relacje. W intencjach gdzieś to tam się pojawia. Ta osoba po prostu odpuszcza, bo wie, że życie idzie dalej, życie toczy się dalej. To, co Was łączy, księżniczka mieczy. Może macie dziecko wspólne, jest wisielec. Nie, ja myślę, że oboje się nie odzywacie do siebie, nie jesteście w kontakcie, bo kontakt jest w zawieszeniu, ale jesteście ciekawi siebie. To, co Was dzieli, 6 kielichów, no i dwójka kielichów, no to jest poważne to, co Was dzieli, bo nie pozwoliliście sobie ani na tę miłość, ani na tę wrażliwość. Nawet jeżeli ta osoba teraz sobie na to pozwala, to tak tylko w ciszy, bo wie, że życie toczy się dalej i trzeba iść. I właśnie, problem między Wami 7 mieczy, 7 denarów, same siódemki, zobaczcie, opieramy się na przypuszczeniach, założeniach, udajemy coś, gramy, zakładamy maskę, nie odzywamy się, wycofujemy się, jakaś gra tu jest, no bez sensu, to nie ma w ogóle racji bytu, nie? Zobaczmy, czego możecie się spodziewać po tej osobie zatem w najbliższym miesiącu. 9 denarów. Sąd. Skorpion. 9 buław. 10 kielichów. Powiem Wam tak. Uważam, że ta osoba dla własnego dobra to odpuści. I chociaż z dziewiątką buław jest to trudne, to po prostu te wartości, które macie, one się gdzieś rozmijają. Ta osoba też nie jest pewna tego, czego Wy chcecie, co czujecie, bo tu są te maski pozakładane, nikt nie odważy się powiedzieć o tym, co czuje. No nie spotykacie się w połowie drogi po prostu. 9 denarów, mag, czyli wybieram siebie, wybieram własny los, tworzę ten los. Sąd, odpuszczam, as denarów. I myślę, że ta osoba nawet może w nowy związek wejść, czy po prostu otworzyć sobie nowy rozdział. 9 buław, jest królowa buław, więc to nie jest tak, że ta osoba jest gotowa już Was odpuścić na 100%. Nie jest tak, ale po prostu wie, że tutaj no, to nie ma sensu. Dziesiątka kielichów o tym mówi. Dla własnego spokoju, dla własnej harmonii, piątka kielichów. Ta osoba chce przepracować straty i być może pozwolić sobie na nowy związek. No, taką tutaj mam historię ciekawą. Zatem zobaczmy w takim razie, czy jest coś, co ta osoba myśli lub co chciałaby Wam powiedzieć.
No to jest zdecydowanie za dużo kart. Ja je włożę i tasuję dalej. Coś mamy. Skupiłem się na tobie zamiast na moim bólu. Dokładnie, w tym miesiącu już tak nie będzie. Ta osoba chce przepracować ból, przepracować stratę i po prostu pozwolić sobie na nowy rozdział życia. No ale żeby to zrobić, to w ogóle trzeba zaakceptować swoje uczucia i emocje. Nawet sobie nie wyobrażasz, nawet sobie nie wyobraziłeś, nawet tego nie mogłeś przewidzieć, coś takiego, tak? Nie przewidziałeś tego może tak. Chciałbym, abyś powrócił. Dokładnie, to jest to. Czy ta osoba realnie by chciała? Wątpię. To jest tak jakby gotowe, żeby pójść dalej. Ja to mogę zapytać, co by było, gdybyście się tutaj jednak odezwali. Co by było, gdybyście jakkolwiek tutaj dali znać tej osobie, że jesteście zainteresowani. Jak to by się potoczyło? Pytanie, czy jesteście? 8 mieczy, blokada w kontakcie. Wy macie inne wartości, jeśli chodzi o relacje. Tam jest inna kobieta w tle, podejrzewam już. Powtórzyły nam się karty. Te karty już są w tym rozkładzie. Powiem tak, ja tutaj widzę, że prawdziwa miłość przetrwa wszystko. Widzę jednak rozstanie, więc może być i tak, że jak nie teraz, to może później wasze drogi się zejdą, bo ja mam takie coś, że wy jakby macie między sobą coś z tą dwójką kielichów, ale jeżeli tam jest inna osoba, to ja bym teraz pozwoliła jej tam być, że tak to nazwę energetycznie. No bo nie macie na to wpływu, nie wchodziłabym między tych ludzi. Natomiast ta dwójka kielichów, czego nie przeskoczycie, jeżeli to jest uczucie, to ono nie zgaśnie i temu warto zaufać. Myślę, że warto odpuścić tutaj kontrolę. No, to tyle. Wszystkiego dobrego, dziękuję Wam za wysłuchanie, pozdrawiam.